Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy on jest do stałej relacji? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Karty przełożyłam i wylosuję karty. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Król kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Sprawiedliwość. Wynik, odpowiedź, rada. Dwójka kielichów. Dołożę kartę. Pustelnik. Dołożę kartę. Dziewiątka pentakli. Na spodzie talii jest karta dwójka mieczy i to może być tło czytania. To jest blokada. Brak chęci, aby zobaczyć prawdę. Będzie grubo. Sedno, król kielichów. To jest potężne poruszenie czystej miłości. Wyrażenie uczuć przynosi ulgę i oczyszczenie. Pojawiła się osoba, która przebudziła nasze serce. Powrócił uśmiech na twarzy, że aż chce się żyć. To jest spotkanie osoby, która odgrywa ważną rolę w naszym życiu. To nie jest osoba nachalna, jest sentymentalna, uczuciowa. Jest przyjazna dla otoczenia. Potrafi zachować zdrowy dystans. Co wychodzi naprzeciw? Sprawiedliwość. To jest zła ocena, krytyka, rozwód, niesłuszne oskarżenia, brak obiektywizmu. To też jest wrzucenie wszystkich do jednego worka, bo przecież to są palanci. To też jest fałszywa samoocena. Sprawiedliwość na tej pozycji pokazuje, że trzeba kierować się uczciwością, rozważyć wszystkie plusy i minusy. Wynik, odpowiedź, rada, dwójka kielichów, pustelnik i dziewiątka pentakli.
Kiedy powiemy, że wszyscy faceci to są lenie, wszyscy są tacy sami, tylko wykorzystują kobiety, to nie próbuj nikogo przekonywać, że jesteś wyjątkiem czy wyjątkowa. Mówienie, że mężczyźni są nic nie warci i tym podobnie, jest oznaką twojego umysłowego ograniczenia. Albo masz nieprzepracowane jakieś poważne traumy z przeszłości lub traumy z poprzedniego związku, do którego nie byłaś przymuszona. Nikt cię nie zachęcał czy namawiał do tego związku. To była twoja decyzja, aby wejść w ten związek. Taka postawa świadczy, że nie nadaje się do poważnego związku, czy nawet do dobrej znajomości. Warto jest mnie polubić. Polubić pod filmem, bo ja daję dobre rady, aby być szczęśliwą osobą. Jestem fajną i miłą kobietą. Mam swój styl. Trzeba się cenić. Grunt to znać swoją wartość. Jeżeli masz wątpliwości, to lepiej pracuj nad swoją atrakcyjnością, a przede wszystkim nad sobą. Aby stworzyć związek, to trzeba pracować nad sobą i nad związkiem. To dotyczy kobiet i mężczyzn, bo to jest bardzo ważne. Pytanie jest, czy on jest do stałej relacji? To odpowiadam, że tak, on jest do stałej relacji. Jestem zwolenniczką starannej selekcji w kontaktach, czyli selekcjonuję osoby, z którymi chcę mieć kontakt. Sama decyduję, z kim nawiążę kontakt i z którymi osobami wymienię się tylko uprzejmościami. Trzymam zdrowy dystans. Możesz pomyśleć, że jakby posłuchać mojej rady, to byłbyś sam czy sama. Jeżeli zaniedbamy styl komunikacji, to faktycznie możesz czuć się sam czy sama, jak palec. A tego ci nie życzę. Życzę ci dużej otwartości i fajnej komunikacji. Powodzenia!
Jeżeli będziesz tak uprzejma czy uprzejmy, to pod filmem naciśnij palec w górę albo w dół. Naciśnij na subskrypcję. Zostaw po sobie komentarz. A tak naprawdę to napisz, jaką jesteś fajną osobą. Bo ja jestem bardzo fajną osobą. Dziękuję. Dbaj o siebie. Pozdrawiam, Klara Tarot.